Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii, e, którą prowadzę wraz z Ananaskiem. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Dokładnie. Tak długo oczekiwana seria, nie mogłem się doczekać tyle, już o tym wam mówiłem na streamach i w ogóle naprawdę jestem tak podjarany tą serią. A nazwa serii, którą zaprowadza Ananasek, po prostu mnie powaliła na upadki i <laughs> myślę, że was też powali. Mianowicie jest to Na Tropie kręgu kukurydzy. <laughs> Po prostu, ja, ja, ja wcale nie mogę z tego śmiać się, ale no cóż.
Dokładnie tak.
W każdym razie, e, nowa seria, nowy format, e, ktoś nowy, jak mówiłem, podobny do mnie, powiedzmy, pod względem wielkości na YouTubie, ale się okazało, że jak się poznaliśmy, mieliśmy tyle fajnych tematów rozmowy i podobne myślenie, więc e, no nie wyobrażam sobie nikogo innego jak tylko Ananaska, nie? Więc naprawdę super.
Miło mi to słyszeć. <chuckles>
O, naprawdę i bardzo miło jest tą serię nagrywać. Mam nadzieję, że to się, e, że to będzie owocna współpraca i będziemy się bawić jeszcze lepiej niż e, mam nadzieję, że będzie. Dobra. Gdzie jesteśmy ogólnie? Co to za mapa i jak, jak tu wygląda nasze gospodarstwo? E, zacznijmy od oprowadzenia, bo to jest pierwszy odcinek taki troszeczkę, można powiedzieć, trochę pilotażowy, e, testowy jednocześnie, ale na pewno chcemy go wam wydać, nie? Więc e, cóż, jesteśmy na mapie Pol- e, Polska, nie, Zielona Kraina, przepraszam bardzo. Dokładnie.
Zielona kraina, dokładnie.
Dokładnie. Dokładnie jesteśmy na tych pierwszych polach, w tym miejscu tu mamy swoje gospodarstwo zbudowane. E, mapa jest w podobnych naszych, znaczy moich w sumie edycjach. E, wszystko zgodą autora, więc dziękuję jeszcze raz serdecznie za udostępnienie i możliwość edycji, ale oczywiście dla własnych potrzeb. E, gospodarstwo również tutaj mamy ciekawe, może wyjdźmy najpierw tutaj, pokażemy co i jak. Jak to wygląda sobie. Dobra, więc chata oczywiście, większość rzeczy jest z ModHuba rzeczy, także możecie kojarzyć. E, no i cóż, jakieś płotki tutaj, jakieś wiatki, wiadomo, wejdźmy sobie do środka. Dziś też chcę ogólnie zacząć już tą serię grać, więc tak na speed trochę wam pokażemy, a resztę detale poznacie oczywiście w... razem z rozwojem serii oczywiście, nie? Oczywiście, oczywiście, jak zwykle mam problem z tym słowem. Dobra, jest motylek, jest sześćdziesiątka od Suchego i Gracjana, także pozdrawiam chłopaki serdecznie. E, fajne, budyneczki też są ogólnie spoko, klimatycznie, wszystko wygląda. Trzydziestka, Władek. Myślę klasycznie, bo będzie naprawdę ogromny rozwój, coś czego u mnie na seriach no raczej średnio doświadczaliście, a teraz będzie konkrecik, więc spoko myślę. Przyczepa, autosanka, jakaś to jest grabereczka. Raczej to jest taka polska seryjka, typowo polska, ale y, troszkę w innym wykonaniu. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Y, to co? Na zaplecze teraz, nie? Za, za sodą teraz pójdziemy na zaplecze, nie?
Co? Tak, tak, tak.
Bo ja tak teraz się rozgadałem, ale y, wiem, że Ananasek y, Z gameplayem troszkę mało mam wspólnego, <laughs> także zobaczymy.
Ja jestem właśnie mało, mało gadatliwy, jeszcze miałem trochę przerwy od YouTube'ka, tak więc no.
Także to już całkiem. Ale to nic, popchnę trochę tą serię, zobaczymy, co się potem wydarzy, nie? Mam nadzieję, że się wszystko uda. Dobra, siewniczek Poznaniak, oczywiście to mamy też e, kultywator, brony, e, piątki, e, rozrzutnik obornika, T H S od Borsuka, także też pozdro stary. E, no i tutaj mamy jakieś też e, przetrząsarkę. Fajna sprawa. E, takie maszynki na start myślę jak najbardziej spoko. Gramy też na Seasons, e, mamy akurat środek wiosny, bo są ładne drzewka już, więc ładnie to wygląda. Wóz, jak widzicie, mamy również e, silos e, tego typu. Bin, on się ładnie składa tutaj, e, tylko nie wiem w którym momencie, gdzie to się składa. O, tu się składa i to możemy normalnie sypać. Takie tam fajne rzeczy, wiadomo. E, rotacyjna kosiareczka, pług, agromasza, taki myślę spoko. Grudziądze były zbyt małe i naprawdę nie chciałem już tego brać, więc myślę, że tutaj wybór padł na to i myślę jak najlepiej e, jest to, e, pasuje, nie? Po prostu. Okej. Obora ogólnie tutaj w tym miejscu dla krówek, mamy dwie krówki ogólnie, silos na kiszonkę, e, header oczywiście od bizona, bo mamy bizona żółtego rekorda, e, zaraz wam go pokażemy, beczunia, e, tutaj mam też opryskiwacz, e, prasę, tur do sześćdziesiątki, no i sam bizon, czyli największy dobytek tego gospodarstwa. E, właśnie w ten sposób się prezentuje, miodowy, także miodowe lata, miodowa wiosna. Zaczynamy ogólnie. Raczej tak na speedzie udało mi się to ogarnąć, jak nigdy, w sumie, bo zwykle trwało to jakieś dwadzieścia minut, <laughs> więc, e, <laughs> więc jest progres, dobra.
Dobra, ja w ogóle zapomniałem, co my mieliśmy na początku robić. Coś mówiłeś o i jakimś chyba sianiu.
E, już ci tłumaczę. E, tak, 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 bo e, na sklepie znajduje się, e, znajdują się worki z nasionami, po które ja się udam, e, a ty w tym czasie e, mógłbyś wziąć w sumie pług i zacząć tutaj orać te, ten ugór cały, nie?
Jasne, jasne, jasne.
Myślę, że to byłoby spoko, tak e, ja w tym czasie pojadę, potem wrócę i będę też kultywatorował. Myślę, że to będzie akurat e, spoko, żeby też się ludzie nie nudzili i też e, jakoś tam sobie e, miło czas spędzili. Dobra, więc sześćdziesiątka odpalana jest, ja nie wiem, który pojadę, ruskim czy... może ruskim pojadę? A, pojadę ruskim, niech będzie. Dobra. Odpalamy zatem sobie go. E, no i dobrze, bliska. Sprawa wygląda tak, e, ponieważ, znaczy, wygląda tak, wygląda o tyle ciekawie, że ta seria, jak sami widzicie, jest nagrywana na dwie perspektywy jednocześnie w sumie. I to jest coś, o co, o co, o co bardzo, e, czym się bardzo zajarałem, jak tylko e, Ananasek w sumie wpadł na ten pomysł. Więc naprawdę ja to jestem no, no po prostu wow, mega i mam nadzieję, że wam też się to spodoba.
Em, Wgrałeś manualne... A, tak, wgrałeś manualne podczepianie.
Tak, niestety jest to wymagane troszeczkę. Wiesz co? Ja chyba sobie wyłączę ten, ten. A.
Jak to się robi? Jak się podpinało? L B plus... Co?
Nie, nie, wychodzisz po prostu, co nie?
Jak to działa?
I normalnie kup.
Ale na padzie, ja się zastanawiam, jak, jak na padzie w ogóle?
A, na padzie. E, normalnie jakbyś miał podpinać na tym, wiesz?
Właśnie nie, to są jakieś trzy przyciski. Co?
O matko, to, to, to <laughs> teraz to nie wiem.
Ty, ja nie normalnie na kuzie pewnie podpina, tak, ale na padzie jak to?
Tak, no.
Na padzie ten od podczepiania nie działa, nie wiem. Coś się popsuło.
A to, to nie wiem.
Dobra, mniejsza, klawiaturę mam przed sobą, tak więc <chuckles>
Dobra, ja wyjeżdżam y, po, y, po ten, po, po ten worki. Jest tam ich niedużo w sumie, ale warto sobie jednak je zabrać, myślę. Będzie spoczko. Jak sobie tam podskoczę, kurde, strasznie ciasna droga w tym miejscu. Oby nie było problemu z wyjeżdżaniem. Oczywiście seryjka na kierownicy, w końcu gameplay, Boże, tak się cieszę, że jest ta seria, bo brakowało mi jakiejś serii z gameplaya, ale wiem, że no nie chciałem robić byle czego, tylko poczekać na coś konkretnego. I myślę, że się to udało e, zrobić fajnie. O, super goście, no to ładnie. No to ładnie. Okej. Okay. Dobra. Powiedz, co tam u ciebie słychać, jak tam, co teraz robisz, bo w sumie ludzie e, mają u ciebie niedługo, czy to będziesz, czekaj, to jest odcinek do mnie, ale kolejny będzie do ciebie, więc...
Tak, to jest odcinek ciebie.
Więc może właśnie powiedz, co u ciebie słychać, żeby moi widzowie troszkę o tobie czegoś się dowiedzieli, bo może niektórzy nie kojarzą, ale myślę, że większość kojarzy.
Ja, ja, ja to aktualnie wyczekuję nowego farminga. W sensie mam powiedzieć o, o swoim kanale, czy, czy co robię w życiu, czy...
A. Znaczy o kanale to raczej każdy wie, nie? Jesteś tym yy, farmingowym Mythbusterem trochę, nie? <laughs>
<laughs> Chyba może na pewno nie jestem jakiś, wiesz, super sławny, że no, są na pewno osoby, które mnie nie znają. Tak więc, no tak jak ja rajot, jestem farmingowym Mythbusterem.
No, myślę, że...
Robię eksperymenty, sprawdzam różne mity związane z farmingiem. No i w chwili obecnej mam na kanale przestój, bo czekam na nowego farminga. Ale z racji tego, że rajot zapro-, za-, zaproponował nagranie wspólnej serii, no to jesteśmy. A ja aktualnie sobie jeżdżę na, na busach po Europie, zwiedzam sobie trochę świat <chuckles> w wolnych, w sensie wolnych chwilach.
Dokładnie.
Płacą mi za to i <laughs> jeszcze trochę pozwiedzam. Tak więc no.
Same plusy ogólnie.
Same plusy generalnie. <chuckles>
Tak jak ten plus tutaj u mnie na... O, teraz zniknął, okej, super. Dobra, no więc właśnie, Ananasek, myślę, że raczej go znacie, bo on miał swój taki, e, każdy chyba miał taki na kanale swój taki złoty okres, gdzie miał spory boost e, wyświetleń, subskrypcji i tak dalej i się o nim sporo osób dowiedziało, co nie? E, u ciebie to chyba było w siedemnastce, nie?
No to
siedemnastka był taki dla ciebie sporym boostem.
tak. No, no. Ja to pamiętam, mój początek się zaczął, taki właśnie początek wielki, jak mi pierwszy film z mod contestu, z najlepszymi modyfikacjami z mod contestu z siedemnastki właśnie, wbił trzydzieści koła wyświetleń.
Mhm.
No i później te na początek filmy dobijały po, po dziesięć tysięcy w tydzień, bo tak co, co tydzień filmy wrzucałem.
No to jest sporo, nie?
No i ten nagle tak trzydzieści koła w dwa dni, nie? I później to się, to się, to się tak zaczęło robić, e, tak regularnie, co tydzień, co tydzień trzydzieści koła, mówię fajnie, fajnie. I potem wpadł Mythbuster, trzy odcinki z rzędu po sto tysięcy wyświetleń.
No i jestem. <chuckles>
No, jesteś, <laughs> więc fajnie. E, dokładnie, a jeżeli ktoś nie zna historii ogólnie, jak my też się poznaliśmy z Ananaskiem właśnie, e, to oczywiście przez Farmingową Masakrę, gdzie tak naprawdę, <laughs> że tak powiem brzydko, <laughs> wróg mojego wroga jest moim przyjacielem. <laughs> Ale nie, oczywiście to tak for fun, żartujemy sobie, nie? E, poznaliśmy się właśnie na tej masakrze. No i okazało się, że z Ananaskiem można porozmawiać na poziomie i nie jest to jakiś tam pierwszy, lepszy gość, który robi farminga, bo chce robić farminga, tylko ma jakiś pomysł na to i fajnie w ten sposób to robi. E, więc e, no ogólnie zaimponił mi, <laughs> między innymi. E, więc czekaj, ja to mam skręcić teraz? Czekaj, bo ja, ja chyba teraz tu będę musiał skręcić. No tak.
Ja to na tej mapce gram w ogóle pierwszy raz, że ogólnie.
No ja też, spokojnie. <laughs>
<laughs> Czy nie jestem tam.
Ja... E, tak, ogólnie miałem nagrywać sprawdzanie map e, z tej mapy właśnie, ale myślę, że jest zbędne, bo skoro nagrywam na niej serię, gdzie doskonale znacie mnie, e, mówię do swoich oczywiści, oczywiście widzów, że jestem tak wybredny na mapy, że to jest, nie ma takiej osoby normalnie.
W ogóle teraz
Krytyk, mapmaker, no i ja, nie? Więc jeżeli ta mapa, na tej gra na tej mapie, to ona jest okej.
tak, tak mówię.
<laughs> Jest dobra, nie? No mów, mów.
Ja tak, ja tak mówię, że ten, że pierwszy raz w ogóle na tej mapce gram, w ogóle śmiesznie by było, jakbym już kiedyś wrzucał tą mapkę do, do najlepszych, do najlepszych modyfikacji, tak więc taki dosyć. <laughs> Bo tyle tych
Dobry research to podstawa.
no, tyle tych modyfikacji sprawdzałem, że naprawdę są modyfikacje, które mogę powiedzieć, że pierwszy raz widzę, bo już były tak dawno temu.
No, ja też, też na bieżąco jestem, wiesz, bo jak już powróciłem z tego farminga, miałem takie też dwa miesiące trochę przerwy od tego, bo teraz nie wiem, czy wiesz, tworzę nową mapę, co nie? E, no, dokładnie, widzę na bieżąco, fajnie, podoba mi się.
No, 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 wiem, wiem. Eastern.
<laughs> E, no i, i ten, i właśnie miałem taki kryzys twórczy, że tak powiem. No i niestety e, musiałem sobie zrobić przerwę od farminga. W tym czasie tam jakieś gierki streamowałem różne, E T S-ik, C S-ik, Minecraft, takie tam głupotki. E, no i e, właśnie sobie na sklepie to zajeżdżam, to pozwólcie, będę sobie działać i opowiadał będę dalej. No i właśnie e, byłem troszkę do tyłu z tym wszystkim, bo miesiąc w plecy w tej jakby nie było branży, no to jest dość sporo. E, I po powrocie właśnie trochę musiałem się odświeżyć, no ale tak propos tych modyfikacji, to już powiedzmy wiem co ogarniać i... Nie, no nie mów, że to tak się sypie. Okej, dobrze. Dobra.
A w ogóle a propos tych modyfikacji, to jak wsiadasz do ten, do jakiegoś traktorka, czy do jakiegoś e, kombajna, to mi też się ta, to przejście pokazuje.
Tak.
W błędzie z tym, no.
Chyba tak. E, to nic, będzie, może to włączymy po prostu później, najwyżej, nie?
Mniejsze, no jak będzie to bardzo irytujące, to ja to... W sensie, nie wiem, czy jak ty tam masz włącz... Czekaj, ja zobaczę, jak ja bym...
Tak, mam. Ja też mi mruga, jak ty, jak ty wchodzisz.
Aha.
Także tak. E, dobra. Ładuję sobie teraz worki z nasionami, bo ogólnie e, trzeba przywieźć wszystko na gospodarstwo. Czemu to się odpala mi animacja sypania?
Tak, nie ma co sypania. Porobane, bo się sypie to z worka do worka, nie? No okej, niech będzie. I mam też ogólnie taką modyfikację, co mam tutaj zainstalowaną, taką szczotkę, która nam automatycznie sama czyści w ukrówek, nie?
To jest taka, taka samojezdna, taka malutka.
Yy, nie, normalna szczotka jakby ręczna, co nie? I ona działa tak, że czyści nam po prostu yy, ukrówek.
No, no, no.
Takie tam śmieszne historyjki, <laughs> rzeczy. Zobacz, jak to wygląda. Przyjadę na gospodarstwo, to zaprezentuję ci wszystko. Czy ja tu się wyrobię? O matko. No dobra, już pierwszy fail. Ogólnie też będę starał się grać tu w miarę realnie. Wiem, że trochę yy, z realnością tyle wspólnego, co nie wiem. Nie wiem co. <laughs> Cór Karasia z Modhubem, <laughs> ha, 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 ale już wyszły, więc żartuję oczywiście.
Ja, ja.
Yy, ale no, yy, postaram się jakoś tak w miarę realnie grać, żeby też wam się dobrze oglądało. No i napiszcie koniecznie, co sądzicie o tym nowym formacie odcinków, nie? Bo ja jestem mega podjarany. Nie wiem jeszcze, jak to wyszło, nie widziałem efektu końcowego, bo jakby jestem jeszcze przed tym, ale e, no mam nadzieję, że wyjdzie spoko, nie? Co, a ty myślisz, że, że będzie okej, czy raczej ludziom tak, a wolimy jak gracie jeden normalnie, czy, czy coś
Mi osobiście jak to... Wydaje mi się, że będzie spoko. Znaczy to zależy, to każdemu się coś innego podoba. Każdemu się, wszystkim się nie da, jak, jak to się mówi, udogodzić, dokładnie tak.
dogodzić? No tak, tak, to, to, to prawda.
Tak więc wiadomo, się to spodoba, się zakochają, wow, piękne, a inni powiedzą, że to jest przekombinowane, tak więc mam nadzieję, że po prostu więcej.
No, bo nie ma co ukrywać, trochę jest przekombinowane. <laughs> Ale to nic, może właśnie taką, zrobimy coś nowego, coś, co się od czymś się odznaczymy w tej serii w końcu, żeby to, no nie powtarzać jakby nie było cały czas tych schematów, które no, spotykamy w farmingu i w różnych seriach na co dzień.
No.
E, więc robimy coś innego, tworzymy coś nowego i to będzie na pewno zawsze jakoś tam e, dobrze świadczyło o, o, tej, o tej serii, będzie inna zawsze, jakaś na swój sposób e, wyjątkowa, nie? E, no właśnie, a jeszcze a propos odcinków całej serii, e, godziny, dni publikacji, kiedy będziemy te fil- filmy dla was wrzucać i tak dalej. E, no to ja osobiście ze swojej strony mogę dodać tyle, że moje odcinki będą się pokazywać w środę, co tydzień, a Ananasek?
U mnie to jest standard od wielu lat, czyli niedziela, godzina dwunasta.
Dokładnie tak. U mnie środa, Ananasek e, niedziela. Jest to taki najlepszy okres, znaczy odstęp czasu, czyli tam w sumie trzy dni wychodzą, nie? Odstępu.
Yy, tak, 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 tak.
Trzy dni? Dobrze mówię? Czy to powinno być czwartek? Tutaj czwartek, piątek, może w czwartek będą u mnie.
No nie wiem, jak uważasz.
Jakoś tak, no żeby było porówno, nie?
<laughs>
Chyba. Bo jest siedem dni nieparzyste. Dobra, ogarniemy to. <laughs> W każdym razie będziemy na tym rozkminiać. Na początku chcę zrobić środy, ale zobaczymy, jak to dokładnie wyjdzie, bo nie ma co ukrywać, te odcinki troszkę są nagrywane będą nagrywane w takich e, trochę sesjach, co nie? Że siadamy sobie, jeden wieczorek rezerwujemy tylko i wyłącznie na to, ciśniemy z tym nagrywankiem i potem oczywiście wam te filmy publikujemy, żebyście mieli co oglądać, no i żebyśmy też mieli co e, działać.
Tak.
Wiem, że to jest trochę nudne, co teraz robię, ale zaraz dojedziemy na gospodarstwo i będziemy sobie już tam e, kultywatorować. Już wracam ogólnie, więc e, niedaleko jestem. Mam też jakieś sionka. Nic się nie pogubiło jak na razie na tej przyczepie, więc spoko.
W ważnej kwestii nie ustaliliśmy, jeśli chodzi o długość odcinków. To jest pytanie.
Myślę, że pół godziny to jest takie optymalne, co nie?
Pół godziny, ja to tak w sensie, no chciałbym skrócić to tak do dwudziestu minut. Ogólnie to tak aktualnie, nawet jak w sumie to Mythbuster to jest <laughs> u mnie serię, no to gameplay, no to za dużo nie ma, ale zazwyczaj tak strzelam maksymalnie dziesięć minut, no ale z racji, że to jest gameplay, no to chciałbym tak piętnaście, dwadzieścia, myślę, żeby było spoko. Przynajmniej u mnie na kanał przynajmniej. Ty wiadomo, zauważyłem, że lubisz dłuższe odcinki.
Aha, okej. Znaczy, jeżeli gameplay, to wiem, że na przykład jest tak, e, znam to już po prostu po swoich widzach, że e, jak jest odcinek taki piętnastominutowy z gameplayu, to jest trochę za mało, jest niedosyt i tak dalej. Jak zaś dasz dłuższy odcinek, taki czterdzieści minut, to ludzie trochę się nudzą i nie bardzo. A jeżeli mamy mm, właśnie taki dwadzieścia do trzydziestu minut, to jest według mnie najbardziej optymalny e, zakres czasu na odcinek, bo jeżeli jest co robić, mamy co pokazywać coś ciekawego do roboty i w ogóle, to możemy wtedy wam pokazywać właśnie jak teraz różne perspektywy, więc jest podwójnie to wszystko nakręcane, nie? Że jest jakaś ciekawa akcja u mnie, jest ciekawa akcja u Ananaska, no i w tym czasie też jakiś temat przewodni warto, warto mieć. Wiadomo, teraz tematem przewodnim oczywiście jest początek serii, ale na kolejne odcinki trzeba już coś, coś szukać, co nie?
Tak.
Bo, bo nie ma co ukrywać, w dobie podcastów temat odcinka jest, myślę, jednak bardzo ważny, nie? <laughs>
To w sumie taki nasz niby ma, mały podcast by mógł być tak naprawdę.
No, w sumie tak, troszeczkę takie, a gierka jest taką tłem tylko, nie? <laughs>
<laughs>
Nie no, nie podcasty, spokojnie, aż, aż tak się nie chcemy wbić w to wszystko. Chcemy się po prostu dobrze bawić i zobaczyć, jak ten format się sprawdzi i czy społeczność farminga jest gotowa na coś takiego, bo to jest dosyć odważny krok, jeżeli chodzi o takie tego typu rzeczy. Dobra, widzę, że to już radzi sobie ładnie z orką. Ja sobie już zajeżdżam tu właśnie e, z, z całą tą maszynką. Okej. Dobra, zatrzymamy się sobie tutaj. Wysiądę sobie, okej. Zobaczę sobie, co tam u Ananaska słychać, ale myślę, że raczej wszystko wiecie. <laughs> Oczywiście ja sobie tylko sprawdzę. Ej, kozacko, ale yy, fajne poletko, nie? Taki ugór konkretny jest.
Eleganckie.
Młodzieżowo, super. Multiteren też jest, więc fajnie to się będzie pewno grało. Daj radę sześćdziesiątka, nie?
To oświetlenie mi się podoba, no. W ogóle to oświetlenie mi strasznie podoba.
Mi również jest na całe szczęście, mamy e, wtyki <laughs> do takich rzeczy.
<laughs>
Dobra, to co, biorę sobie trzydziestkę w takim razie teraz i ruszam już z kultywatorowaniem, e, można powiedzieć.
Tak właśnie realnym graniu ja szczerze powiedziawszy w życiu bym nie zrobił czegoś takiego, że teraz oram i potem będę to jeszcze <laughs> kultywatorował. I kultywował. Kultywatorował? Jak się mówi w ogóle?
E, kultywatorował.
Kultywatorował. No to ja bym tak w życiu tak nie zrobił, tylko albo kultyw-, albo się od razu sieje i jak to się nazywa?
A, tak, wiem, wiem, wiem.
Mm, siew bezorkowy, albo po prostu oram i sieję.
Właśnie to jest to. E,
Dlatego w farmingu nie ogarniam, dlaczego ludzie tak robią, ale no, jak uważam.
e, wiesz co, właśnie, bo to jest takie typowe realne granie, co nie?
Takie realne właśnie, ale ja to <laughs> to widać po filmach i po live'ach, że ja z graniem realnie nie mam nic wspólnego.
Wiem. Właśnie... To, <laughs>
Ludzie mnie zawsze na live'ach, jak grałem sobie, cisną mnie strasznie w ogóle, jak ty jeździsz, jak ty grasz w ogóle. <laughs> Ale no.
Najlepsze jest to, że Ananasek jest takim gościem typowym, który chce się rozwijać e, i robi wszystko tak, żeby, jak, jakby to powiedzieć, no optymalizuje po prostu swój czas, swój czas pracy, nie? A ja to troszeczkę staram się tak bardziej wam strzelić odcinek, który będzie no taki trochę jakościowo inny, nie?
To prawda.
Wiesz co, może pojadę na inne pole, bo nie będę już tutaj e, wjeżdżał, a może tutaj wrąbać się, bo mam teraz bronę podczepiłem zamiast kultywatora, wiesz? To nie wiem w sumie.
<laughs>
Bo myślałem, że tu do ciebie wpaść, ale tam w sumie to mamy też drugie pole, które trzeba skultywatorować. Więc chyba sobie jednak bez kitu cofnę.
To nie głupi pomysł.
No, pewno drugie pole, bo albo ewentualnie tam jest w sumie kilka przejazdów, więc cofnę sobie tutaj. Zostawię tą maszynkę ee, i wezmę drugą. Jak skończę tam to pole, to przyjadę pod siebie to jeszcze, nie?
Oj nie, to mnie strasznie irytuje, ja muszę to wyłączyć.
Ee, to, to mruganie?
Jak, no to mruganie.
Okej, dobra.
Ciekawe, jak ja to wyłączę, to u ciebie czy nie będzie, czekaj, gdzie to jest?
U mnie, ja mam włączone, to nie wiem, czy u ciebie będzie działać.
Wejścia, wyłącz. Te, czekaj, z-, zrób teraz, ja mam włączone.
Dobra. Nie masz?
Dobra, nie mam, nie mam, gitara.
No to spoko, spoko. Ja to nasze to lubię mieć włączone, więc e, jakoś tak się przyzwyczaiłem.
Jak, jak się samemu tak wsiada, no to jest spoko, ale jak ktoś to mruga ekran, to jest irytujące czasem.
Tak, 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 jest... Jest trochę, no trochę tak, więc w sumie można to... E, może też to pewnie wyłączę. Dobra, jest, wyjeżdżamy sobie, pokażę też kolejne pole, bo ogólnie pola jakie mamy, to myślę tak też pokażę wam na odcinkach. E, raczej nie chcemy tak też wszystkiego od razu pokazać, tylko chcemy troszkę, mamy takie ziarno ciekawości zasiać, no i żebyście śledzili serię w jakiś sposób, nie? Dobra, ogólnie tu mamy pole, więc tu jest jakiś tam siew, ale to e, trzeba to skultywatorować, przygotować pod kolejny, e, pod zasiew, tak, wiadomo. E, mamy też tutaj modyfikację Precision Farming. My sobie to po odcinkiem oczywiście przebadamy wszystkie pola, sprawdzimy naszą klasę gleby w e, naszych, jakby nie było, no, no, kawałkach ziemi, e, żebyśmy mieli jakiś pogląd na to, co warto tam sypać, czego nie warto, e, żeby jak największy plon uzyskać, bo nie ma co ukrywać, ta seria jest mocno nastawiona na rozwój e, przez Ananaska, ale troszkę będę hamował, żeby w miarę to jeszcze odcinki wyglądały, nie, że jest e, <laughs> od razu orka, siew i zbieramy plony, nie?
Bo...
Na, na sezonie tak ciężej jest się szyb-, ciężko jest się szybko rozwijać.
Tak, tak, bo te sezony ci w sumie trzymają bardzo e, za tyłek i jest naprawdę to skomplikowane, ale damy sobie jakoś radę. Ja ogólnie też na sezonie mam bardzo mało wspólnego.
Jest.
Zacząłem grać w sumie dopiero nią od kilku miesięcy na sezonie, więc ja na, dopiero właściwie na nowo odkryłem farminga tak naprawdę. E, I teraz masa ludzi pisze mi, że nie umiesz grać, co ty robisz, weź to inaczej się robi. <laughs> I teraz muszę <laughs> się uczyć tego razem e, z jakby tutaj z publiką. Więc jakbyście ludzie oczywiście mogli jakieś tipy zdradzać tam dla mnie Ananaska e, z sezonu, to byłem wdzięczny.
Ja właśnie, ja właśnie też zbyt wiele nie grałem, <laughs> no tylko na tym, na farmingowej masakrze i z kolegami testowaliśmy to chyba z pięć godzin, tak więc też szczerze powiedziawszy nie ogarniam tego, tak więc będzie nas to strasznie hamować, przynajmniej mnie, jeśli chodzi o rozwój.
<laughs> O kurczę. No, no to jest takie. Ale wiesz co, ogólnie season daje, yy, z perspektywy czasu daje znacznie więcej yy, dochodów niż zwykła gra, nie?
Tak?
Tak, bo na przykład yy, płodozmian jest coś takiego, co nie?
No, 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 widziałem to.
Powiedzmy w farmingu zwykłym masz zawsze yy, siew, tak dalej, maksymalne nawożenie i jest ten sam plon, co nie?
No, no.
Tutaj na przykład jest płodozmian, więc na przykład tak zasiejesz, nie wiem, podam przykład, nie sugeruję się tym, że to jest tak naprawdę. Po burakach zasiejesz pszenicę, to ta pszenica będzie miała na przykład plon powiększony o, mnożnik będzie jeden i dwa, co nie?
No, no, no.
Więc wtedy, jeżeli będziemy siać różne uprawy na naszych polach, to prawdopodobieństwo, że będziemy mieli większe plony, będzie po prostu większe, nie? Więc musimy siać różne rzeczy, żeby móc zmieniać sobie, żeby mieć jak największy plon z tego, co nie? Wiadomo, czasami jest tak, że też się uda, że w jakimś roku wyjdzie tam plon zero przecinek dziewięć, co nie? Więc troszkę jesteśmy na minusie, ale powiedzmy to odblokuje nam potem możliwość ciągle mnożnika jeden i dwa, co nie? Na tych, na tych polach i w całym plonie. Więc to jest dosyć ciekawe.
Tak właśnie, szczerze powiedziawszy, tak widziałem, że jest taka opcja. Próbowałem w miarę to jakoś ustawiać, <laughs> ale jeszcze dopiero teraz jak mi to przetłumaczyłeś, to już wiem w miarę, o co z tym chodzi.
Mhm, ja też miałem z tym problem, troszkę mi też tłumaczyli i widzowie, i, i też tam koledzy z komputera, także mam tutaj taką podkładkę. Też mało się tym jeszcze znam, ale myślę, że to nie będzie jakieś tam specjalnie e, trudne i wymagające, więc ogarniemy raczej, nie? Też jestem raczej typem gościa, który mało siedzi w grze samej, tylko raczej więcej w Giantsie. Mm, ale taka seria jest, myślę, na taką chillerę usiąść, porozmawiać w jakiś sposób, na jakiś temat, zawsze coś innego dla mnie w sumie, nie? Taka trochę terapia <laughs> od, od, od tego Giantsa, bo tam już masakra. Proszę bardzo, Ananasek elegancko pracuje, ale ciężko idzie, aż się pasek na pompie grzeje. <laughs>
Tak.
Ale jakoś daje raję- radę jednak.
No, ogólnie też mam player kamerę, nie wiem czy wiesz, możesz sobie przybliżać i oddalać.
Tylko na padzie jak to się robi, to jest.
Aha, na padzie. No to nie, na myszce masz y, prawy przycisk myszki i scrollujesz.
No.
I wtedy możesz sobie przybliżać i oddalać. Bardzo ciekawa modyfikacja, która jest już od, od początku farminga i każdy mnie pyta, co to za mod? Player kamera, ludzie. <laughs> Tylko taka bardzo stara, nie, chyba jedna z pierwszych wersji. Nie wiem, czy już z tej wersji można pobrać taką player kamerę. Mówicie, że ponoć nie ma, ale może, nie wiem, nie szukacie na przykład dobrze, bo wydaje mi się, że jest raczej. I ja się tam jakoś niespecjalnie też ani nie ukrywałem, wiecie, że o, nie powiem wam, bo ja tylko będę miał ha, ha, ha. Tylko raczej gdzieś tam e, jest to w necie, nie przykładam zbytnio uwagi do modyfikacji, po prostu pobrałem, podoba się, została, nie? Mm, chociaż tam wiem, że raczej wyślili się bardziej na rynek modyfikacji niż ja. Także okej. Okay. E, dobra, ja już to powoli kończę, e, to pole. Jest to dosyć proste, malutkie, fajne w obróbce pole. Zaraz podczepiam sobie brony i do ciebie pocisnę, nie?
Nie jest. No, no, no.
Tylko sobie podjadę. No, mamy dwadzieścia pięć minut odcinka. Ej, to w sumie nawet, e, nie, bez sensu, żebym tam do ciebie jechał teraz. No się to kończymy normalnie i zakończymy odcinek, bo już do pół godzinki to jest taki
No mi jeszcze w sumie zostało z ile? Nie wiem ile tam. Tutaj. Czy...
parę przejazdów, czy więcej?
No nie no, jeszcze sporo, czekaj, jakby to ci ładnie powiedzieć, trzy piąte, coś takiego, o.
Trzy piąte. No to takie, no, okej.
Trzy piąte, trzy piąte zrobiłem, o.
Okay. Tyle zrobiłeś.
Trzy, no, trzy piąte zrobiłem.
Aha, e, to spoko. To myślę, że to delikatnie po odcinku sobie to dokończymy.
Mniej więcej.
Ja też pojadę, ogarnę ten precision farming, żeby tu ogarnąć gleby. Na kolejny odcinek, żebyśmy wiedzieli, jakie klasy mamy tutaj ziemi. Eee, okej, tu sobie zajechałem.
To już dwadzieścia pięć minut pykło?
No i potem... To co?
Mówię, dwadzieścia pięć minut już strzeliło?
dwadzieścia pięć, tak.
No nieźle.
No, szybko zleciało, prawda?
Masakra, no. Faktycznie na piętnaście minut to by było faktycznie króciutko.
Farmingowa masakra.
<chuckles>
Bardzo. Na gameplay jest bardzo, nie? Jak masz dobry temat i jakąś dobrą podkładkę właśnie, wiesz, w postaci jakiejś pracy w tle, to naprawdę to leci mega, mega szybko, nie? Ale tak zawsze z tymi gameplayami jest. Może ci się spodoba i sam odpalisz jakąś serię na singlu albo coś. Tobie.
Ja to miałem chyba w siedemnastce serię od... Czekaj, od zera do miliona? Chyba od zera do miliona to się nazywało. Potem zrobiłem, zrobiłem ten milion, potem chciałem od miliona do dziesięciu milionów.
A tak, pamiętam, no. Było coś takiego.
Zrobiłem jeden odcinek i mi się odechciało nagrywać gameplay.
<laughs>
Stwierdziłem, że to nie dla mnie.
No to masz troszkę inaczej, nie? Bo tu masz taką, wiesz, troszkę innym klimacie, takim troszkę polskim. E, można sobie pograć troszkę w innym e, stylu. Dobra. Ja już ogólnie dzisiaj skończyłem pracę, zobaczmy to, jak to idzie. A, teraz zacząłeś trochę z tej strony jeździć, okej. No w sumie tak, żeby nie jeździć naokoło.
Jeszcze tam.
Ciekawie to wygląda. To co, tak się pożegnamy? Czy jeszcze te, chcesz coś e, powiedzieć, dokończyć?
No, no możemy się pożegnać już generalnie rzecz biorąc.
Dobra. Czekaj, może go zgaszę.
O, dobra, w ten sposób, żeby nie było problemu. Stanie ładnie na tle sześćdziesiątki, będziemy się e, na ekranie końcowym spoko się pożegnamy. O, cudownie. Ludziska, dzięki za uwagę. Koniecznie napiszcie, co sądzicie o tym formacie, czy wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę.
Dokładnie.
Oczywiście link do kanału Ananaska macie w opisie i u niego w niedzielę e, drugi odcinek. Serdecznie zapraszam.
Tak jest.
I masz coś do dodania jeszcze?
Tak więc ja również zapraszam do Rajota, na którego kanale jesteśmy i również do siebie też oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. E, U mnie na kanale będzie tylko w sumie seria teraz z Rajotem, tak więc problemu ze znalezieniem tego odcinka nie będziecie mieli problemu. No i cóż, to chyba tyle, tak więc ja się żegnam, Rajot się pożegnał i machamy teraz, macha teraz do kamerki, możesz też pomachać, tak fajnie zmontujesz to później.
Zamontuję. <laughs> Dobra, na razie dzięki, trzymajcie się, no i cześć, pozdro.
No.